Jeden miliarder uratował kobietę, która zemdlała na ulicy i zabrał ją do domu. Następnego dnia zapłakał, widząc to, co zrobiła. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Beata Nowak nie potrafiła określić momentu, w którym zniknęła dla świata. To nie było nagłe, gwałtowne odcięcie, lecz powolne rozmywanie się w codziennym zgiełku miasta, jak atrament rozwodniony na deszczu. Najpierw straciła pracę, potem mieszkanie, a w końcu ludzi, którzy jeszcze pamiętali jej imię. Początkowo wmawiała sobie, że to tylko chwilowe, że wszystko się ułoży, że to jeden z tych koszmarów, które mijają o świcie. Ale dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. I nikt już nie pytał, co się z nią stało. Na początku znajdowali się tacy, którzy patrzyli na nią ze współczuciem, kiwali głowami, czasem rzucali kilka monet, może kanapkę zawiniętą w papier. Ale litość szybko się wyczerpuje. Z każdym kolejnym dniem była coraz mniej widoczna. Stała się jedną z tych cichych postaci, które mijano bezmyślnie, których twarzy się nie zapamiętuje. Miasto nie miało dla niej miejsca, ale jedna rzecz wciąż do niej należała. Pamiętnik Zofii. Mały, skórzany notes, którego strony były już niemal całkiem wytarte, ich krawędzie pozaginane od wielokrotnego przewracania. Każde zdanie zapisane ręką jej córki było boleśnie żywe, pełne dziecięcej radości, marzeń i sekretów, które kiedyś dzieliły tylko one dwie. Beata trzymała go zawsze blisko, jakby trzymanie się tych słów mogło na nowo przywrócić jej córkę do życia. Tego wieczoru siedziała skulona pod ścianą starego budynku. Bruk był twardy, zimny, ale zdążyła się do tego przyzwyczaić. Głód ściskał jej żołądek, przypominając, że od rana nic nie jadła. Próbowała nie myśleć o tym, próbowała zatopić się we wspomnieniach zapisanych w pożółkłych stronach pamiętnika, ale wtedy usłyszała czyjś głos. Wszystko w porządku? Słowa były ciche, ale wyraźne. Nie brzmiały jak rutynowe pytanie rzucane z obowiązku. Było w nich coś rzeczywistego. Podniosła głowę powoli, jakby bała się tego, co zobaczy. Mężczyzna stał przed nią, uważnie się jej przyglądając. Nie wyglądał na kogoś, kto przechodził tędy przypadkiem. Jego twarz nie wyrażała ani współczucia, ani odrazy, tylko coś trudnego do określenia. Nie potrzebuję pomocy, Odpowiedziała odruchowo. Przyzwyczaiła się do odrzucania ludzi, zanim zdążyli naprawdę się zainteresować. Możliwe, ale mogę ją zaoferować. Zamilkła, ściskając pamiętnik mocniej. Nie wierzyła w bezinteresowną pomoc. Nie po tym wszystkim, co widziała, nie po tym, jak często ludzie próbowali wykorzystać tych, którzy nie mieli już nic. Kim pan jest? Mężczyzna nie wyglądał na zaskoczonego jej podejrzliwością. Witold Zieliński. Wyciągnął w jej stronę niewielką kartkę. Beata zawahała się, zanim ją wzięła. Mieszkam niedaleko. Jeśli zmienisz zdanie, przyjdź. Nie czekał na odpowiedź. Po prostu odwrócił się i odszedł. Patrzyła na kawałek papieru w dłoni. Witold Zieliński. To imię nic jej nie mówiło. Nie miało żadnego znaczenia. A jednak jej żołądek znowu się skurczył, przypominając, jak długo nic nie jadła. Czuła, że jest coraz słabsza. Jeszcze trochę, a nie będzie już miała siły nawet podnieść się z tego miejsca. Zanim zdążyła to przemyśleć, jej nogi same zaczęły się poruszać. Dom, do którego trafiła, nie był przesadnie wystawny, solidny, z jasnym światłem bijącym zza okien. Wydawał się bezpieczny. Zatrzymała się przed drzwiami, wahając się. To mógł być błąd. Może powinna się odwrócić i odejść, zanim zrobi coś głupiego. Ale zanim zdążyła podjąć decyzję, drzwi się otworzyły. Witold patrzył na nią bez zdziwienia, jakby spodziewał się, że przyjdzie. Wejdź. Nie ruszyła się. Co pan chce w zamian? Nie odpowiedział od razu. Spojrzał w głąb domu, jakby szukał właściwych słów. Nic. Chciałbym tylko, żebyś przyjęła pomoc, nie doszukując się w tym podstępu. Niemożliwe. Na tym świecie nic nie było za darmo. Ale była zbyt zmęczona, by dalej się spierać. Weszła. Wewnątrz pachniało ciepłem, drewnem i czymś domowym. Zanim zdążyła się rozejrzeć, usłyszała cichy szmer. Spojrzała w stronę korytarza i zobaczyła dziewczynkę. Stała nieruchomo, wpatrując się w nią dużymi oczami. Izabela, to Beata, powiedział Witold. Dziewczynka nie wyglądała na przestraszoną. Była ciekawa. Zostaniesz tutaj? Beata nie wiedziała, co odpowiedzieć. Tylko na jedną noc. Izabela kiwnęła głową, jakby to była najzwyklejsza rzecz na świecie i zniknęła w swoim pokoju. Jest wolny pokój, powiedział Witold. Możesz tam spać. Beata skinęła głową i ruszyła za nim. W środku czekało łóżko, miękkie, czyste. Nie pamiętała, kiedy zamknęła oczy. Beata obudziła się z uczuciem, którego nie doświadczała od dawna. Przez krótką chwilę zapomniała, gdzie jest. Ciepło koca, miękkość poduszki, zapach drewna w pokoju. Wszystko to wydawało się tak obce, a jednocześnie niepokojąco znajome.
Normalność. Przez ułamek sekundy mogła udawać, że jej życie nie rozsypało się na kawałki. Ale rzeczywistość szybko wróciła. Usiadła na skraju łóżka, opierając łokcie na kolanach. Pamiętnik Zofii leżał na poduszce obok, jakby nawet w nocy bała się go puścić. Wsunęła go do torby i podeszła do drzwi. Przez szparę widziała korytarz i światło dochodzące z kuchni. Była tu już jedna noc. Jedna noc więcej, niż zamierzała zostać. Gdy wyszła z pokoju, w domu panowała cisza. Tylko w kuchni było słychać cichy szelest papieru. Beata zajrzała ostrożnie do środka. Izabela siedziała przy stole, pochylona nad kartkami rozrzuconymi wokół niej. Rysowała, nieświadoma niczyjej obecności, skupiona na kreśleniu kolejnych linii. Jej małe palce zaciskały ołówek z taką intensywnością, jakby cały świat istniał tylko w tych kilku kreskach. Beata podeszła bliżej, zerkając na jeden z rysunków. Lubisz rysować? Spytała cicho. Dziewczynka uniosła głowę, jakby dopiero teraz zdała sobie sprawę, że nie jest sama. Jej oczy zabłysły z zainteresowania. Tak, odpowiedziała z entuzjazmem. A ty? Beata przejechała palcami po kolorowych liniach na papierze. Rysunek przedstawiał dom, słońce, wysokie drzewa i postać dziewczynki trzymającej kogoś za rękę. Nie jestem w tym dobra. Możesz się nauczyć. Beata nie odpowiedziała. Czymś w jej sercu poruszyła ta prosta, dziecięca pewność, że każdą umiejętność można zdobyć. Można nauczyć się rysować. Można nauczyć się znowu żyć. Patrzyła, jak Izabela dodaje szczegóły do swojego rysunku. Przez chwilę miała wrażenie, że dziewczynka nie rysuje tylko wyobrażonego świata, że w jej liniach jest coś więcej, coś, co chciała powiedzieć, ale nie potrafiła znaleźć na to słów. Co rysujesz? Mój dom. Jest piękny. Izabela uśmiechnęła się lekko i wróciła do rysowania, ale po chwili zamarła i ścisnęła skronie, jakby nagle poczuła zawroty głowy. Dobrze się czujesz? Beata zmarszczyła brwi. Jestem tylko zmęczona. Był ranek. Dlaczego dziecko miało być już zmęczone? Beata nie powiedziała nic więcej, ale jej myśli zaczęły układać się w znajomy schemat. Dopiero później, gdy zobaczyła to na własne oczy, nie mogła już zignorować przeczucia. Izabela podciągnęła rękaw bluzki, sięgając po kubek herbaty. Beata dostrzegła ciemny, siny ślad na jej drobnym ramieniu. Jak to zrobiłaś?
Dziewczynka spojrzała na swoje ramię, jakby widziała je po raz pierwszy. Nie wiem. Beata poczuła, jak coś ściska jej żołądek. To nie był pierwszy raz, kiedy widziała takie oznaki. Jej oddech stał się płytszy, palce zacisnęły się na krawędzi stołu. Przez głowę przeleciały jej obrazy, których nie chciała pamiętać. Wieczorem, gdy dom pogrążył się w ciszy, Beata siedziała przy kuchennym stole, obracając filiżankę w dłoniach. Witold spojrzał na nią uważnie. Coś cię trapi, zawahała się. Czy powinna o tym mówić? Izabela... Mężczyzna spiął się nieznacznie. Co z nią? Zauważyłeś, że często jest zmęczona? Jego oczy zwęziły się lekko. Co masz na myśli? Widziałam siniaki na jej rękach. Częste zmęczenie. Znam te objawy. Jego spojrzenie stało się zimniejsze. Co próbujesz zasugerować? Beata zacisnęła palce na filiżance. Nie sugeruję. Mówię, że coś może być nie tak. Zapadła cisza. Naprawdę długa. Witold wpatrywał się w nią, aż w końcu odwrócił wzrok. Jego szczęka była napięta, ręce zaciśnięte w pięści na blacie stołu. Zabiorę ją do lekarza. Nie była pewna, czy mówi to, by ją uspokoić, czy dlatego, że sam zaczynał się martwić. Ale jedno było pewne. Coś miało się zmienić. Szpital był większy, niż Beata zapamiętała. Długie, sterylne korytarze, zapach środków dezynfekujących, cichy szum rozmów dochodzących zza zamkniętych drzwi. Wszystko tutaj zdawało się zbyt jasne, zbyt sterylne, zbyt znajome. Nie chciała tu być, ale Witold nalegał. Izabela szła obok niego, cicho, ze spuszczoną głową. Beata dostrzegła, że dziewczynka trzyma go za rękę mocniej niż zwykle. Bała się. Kiedy dotarli do recepcji, pielęgniarka uśmiechnęła się lekko, ale jej ton był profesjonalny. Nazwisko pacjentki? Izabela Zielińska. Ojciec? Tak. Matka? Witold zamarł na sekundę. Nie żyje. Pielęgniarka skinęła głową, odnotowując coś w systemie. Beata stała z boku, niemal niewidzialna, jakby to nie miało jej dotyczyć. Ale to dotyczyło. Badania trwały długo, zbyt długo. Izabela, zmęczona, siedziała na krześle, zwisając z niego jak lalka bez sznurka. Jej skóra wydawała się jeszcze bledsza pod światłem jarzeniówek. Beata obserwowała ją z daleka. Nie chciała się w to angażować. Nie chciała się przejmować. Ale przejmowała się. Przez całe badania Witold chodził po korytarzu w tę i z powrotem, co chwila zerkając na zegarek. Był spięty, nerwowy, a może po prostu przerażony. W końcu drzwi gabinetu się otworzyły. Pan Zieliński?
Witold podniósł głowę jak uderzony. Podeszli do niego lekarz i pielęgniarka. Beata cofnęła się o krok. Nie chciała słyszeć, ale usłyszała. Stan pańskiej córki jest poważny. Cisza. Co to znaczy? Głos Witolda był cichy, ale napięty. Jej szpik kostny nie produkuje wystarczającej ilości komórek krwi. Beata zamknęła oczy. Znała te słowa. Czy to anemia? Nie do końca, to rzadka choroba. Może mieć podłoże genetyczne, ale czasem pojawia się nagle. Jakie są opcje? Lekarz westchnął, składając dłonie. Potrzebuje przeszczepu szpiku. Powietrze w korytarzu stało się cięższe. Witold wyglądał, jakby ktoś odciął mu grunt spod nóg. Przeszczepu? Powtórzył, jakby nie rozumiał znaczenia tego słowa. Tak, musimy znaleźć zgodnego dawcę. Zapadła długa, długa cisza. Beata spojrzała na Izabelę. Drobne rączki, cienkie jak patyczki nogi, blada twarz. Chcę się przebadać. Słowa opuściły jej usta, zanim zdążyła się nad nimi zastanowić. Witold spojrzał na nią jak na kogoś, kto właśnie powiedział coś absurdalnego. Dlaczego? Bo wiem, co to znaczy stracić kogoś w ten sposób. Ich spojrzenia się spotkały. Wiedziała, co to znaczy siedzieć w szpitalnej poczekalni, modląc się o cud. Wiedziała, jak to jest patrzeć, jak ktoś bliski gaśnie z dnia na dzień. Nie powiedziała tego na głos, ale Witold zrozumiał. W porządku. Pielęgniarka pobrała krew. To trwało chwilę. Czy to potrwa długo? Zapytała cicho. Kilka dni. Beata skinęła głową. Czekała już kiedyś. Mogła poczekać jeszcze raz. Wyniki przyszły szybciej, niż się spodziewali. Tego dnia Witold siedział w korytarzu, z palcami splecionymi tak mocno, że aż pobielały mu kostki. Beata stała pod ścianą, z pozoru spokojna, ale wewnętrznie cała napięta. Lekarz pojawił się bez uprzedzenia, z teczką w dłoniach. Mamy wyniki badań. Witold wstał gwałtownie. Lekarz spojrzał na niego, potem na Beatę. Pani Nowak, jest pani zgodnym dawcą. Cisza. Beata zamknęła oczy. Ulga, lęk, wszystko naraz. Witold otworzył usta, ale nie powiedział nic. Lekarz spojrzał na Beatę poważnie. Czy zgadza się pani na pobranie szpiku? Nie odpowiedziała od razu, bo oto trzymała w rękach życie tej dziewczynki. Beata nie zawahała się ani przez chwilę. Kiedy możemy przeprowadzić operację?
Lekarz spojrzał na nią z lekkim zaskoczeniem. Będzie pani potrzebowała czasu na przygotowanie. Pobranie szpiku to poważny zabieg, ale jeśli pani się zgadza, możemy działać jak najszybciej. Witold patrzył na nią, jakby nie wierzył w to, co słyszy. Jeszcze kilka tygodni temu była dla niego obcą osobą, cieniem na ulicy, a teraz ofiarowywała życie jego córce. Beata, zaczął cicho. Ujęła jego dłoń, nim zdążył dokończyć. Dałeś mi dom. Teraz mogę się odwdzięczyć. Jego palce zacisnęły się na jej dłoni mocniej, ale nie powiedział nic więcej. Wiedział, że nie zdoła jej przekonać do zmiany decyzji. Zabieg przeprowadzono szybko. Beata pamiętała szpitalne łóżko, maskę tlenową i głos pielęgniarki, który cicho mówił coś uspokajającego, gdy narkotyki zaczynały działać. Potem ciemność. Obudziła się z bólem, nie takim, który paraliżował, ale wystarczającym, by czuła go w każdej kości. Było warto. Obok niej siedział Witold. Nie spał, mimo że wyglądał na wyczerpanego. Czuwał. Jak się czujesz? Spytał cicho. Jakby przejechał po mnie pociąg. Zaśmiał się krótko z ulgą. Dziękuję. Beata spojrzała na niego uważnie. Jego oczy były inne. Nie chodziło już tylko o wdzięczność. Było tam coś głębszego, czego jeszcze nie nazwał. Jak Izabela? Dobrze. Lekarze mówią, że przeszczep się przyjął. Beata zamknęła oczy. Udało się. Dni mijały powoli. Powrót do zdrowia był dłuższy, niż się spodziewała. Czasem ból pulsował w jej plecach jak tępe przypomnienie, że oddała część siebie. Ale widząc Izabelę wracającą do sił, uśmiechającą się znowu tak jak kiedyś, Beata wiedziała, że to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjęła. Witold był przy niej każdego dnia. Zawsze znajdował powód, by być blisko. Pewnej nocy, gdy Izabela już spała, usiadł obok Beaty na sofie. Światło lampy rzucało ciepły blask na jego twarz. Zmieniłaś wszystko. Uśmiechnęła się lekko. Zrobiłam to, co zrobiłby każdy. Nie, pokręcił głową. Zrobiłaś więcej. Ich spojrzenia spotkały się. Beata poczuła ciepło rozchodzące się po jej ciele. Witold wziął głęboki oddech, jakby ważył każde słowo. Zostań, zamrugała zaskoczona. Zostać ze mną, z Izabelą. Na zawsze. W jego głosie nie było wahania. Spojrzała na drzwi, za którymi spała dziewczynka. Izabela, która była teraz częścią niej. Uśmiechnęła się. Czy to była oświadczyna?
Witold uśmiechnął się lekko. Chcesz, żeby była? Przez dłuższą chwilę nic nie mówiła. Wiele lat temu straciła wszystko. Ale teraz dostała coś, czego nigdy się nie spodziewała. Rodzinę. Tak. Witold ujął jej dłoń. Los splecił ich życia na zawsze. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej wzruszających historii takich jak ta.